Nie pisał manifestów, nie gromadził rzesz na wiecach, a jednak zmienił krajobraz całej Galicji. Wawrzyniec Dayczak. Architekt, który nie budował dla chwały, lecz dla trwania. Jego projekty od Lwowa po Morszyn to nie tylko mury, to modlitwa zaklęta w kamieniu. Kościoły, które powstawały z ruin. Kaplice, które powielały się jak echo. Kim był zatem człowiek, który zostawił po sobie ciszę, w której można usłyszeć Boga? Poznaj historię architekta, który nie zostawiał planów, zostawał z nimi.